What you're given, that's how we live it. Don't be mad at the system, it's simply how we've existed.
Siemanko, HANDLUJTYM, czyli z życia handlarza samochodami używanymi, coś czego już dość dawno nie było, czyli filmik z serii kasacyjnej. Dokładnie ten samochód niestety odjedzie na swoją ostatnią drogę, czyli na kasację. Jeżeli chodzi o to auto, no to ono ma bardzo fajny środek, ta Ibiza, i bardzo ciekawy silnik, tak bym powiedział, taki optymalny, jeżeli chodzi o moc, bo tutaj pod maską mamy 1.9 TDI o mocy 130 koni, manualna sześciobiegowa skrzynia, czyli ten samochód całkiem fajnie powinien się odpychać. Niestety tutaj uległo uszkodzeniu prawdopodobnie coś w okolicach turbiny, dokładnie nie wiadomo. Ja też nie miałem okazji sprawdzić tego ani go odpalić, bo dzisiaj tak. Dzisiaj mamy sobotę. Ja ten samochód przywiozłem wczoraj, czyli w piątek. Pierwszy kontakt z właścicielem był 2 tygodnie temu i on się zastanawiał, co z tym samochodem po prostu robić. On stał cały czas w tym samym miejscu, niediagnozowany, niesprawdzany, gdzieś tam pod zakładem pracy i stamtąd też go odebrałem. Dzisiaj była sobota, czyli ja w teorii mógłbym sobie tutaj coś z ciekawości sprawdzić, no ale no miałem klientów na inny samochód i oni mi zajęli praktycznie cały dzień, nie kupując finalnie i tak samochodu, także super. Teraz mamy gdzieś godzinę prawie 16 i jest taki ostatni czas, żeby cokolwiek tu nagrać. Dobra, pokażę Wam go pod maską, czyli to 1.9 TDI i prawdopodobną właśnie przyczynę tutaj tego, że ten samochód się znalazł tu, gdzie się znalazł i wyjedzie na kasację. Z ciekawości i tak będąc całkowicie szczerym, to ja chciałbym sobie sprawdzić po prostu, czy to jest tylko ta turbina, czy jakiś wężyk może gdzieś tam spadł, pękł, uszkodził się jakkolwiek. Może coś tam związanego z powietrzem, nie mam pojęcia. Natomiast w poniedziałek się kończy ubezpieczenie OC, czyli niestety tutaj sobie nie zaszaleję. Przód całkiem spoko. Ten grill też taki czarny, bez tej takiej chromowanej obwódki. I też nie wiem, czy to zależy akurat od wersji, bo ja tak od wagów nie jestem jakimś specjalistą, ale przeważnie miałem w tych TDI-kach inne tutaj te osłonki, te części. Dobra, mniejsza. Pokażę Wam go pod maską. Mam nadzieję, że uda mi się to otworzyć. A, elegancko. I tak, pod maską jak to pod maską. Tutaj mamy magiczne TDI, magiczne dwie czerwone literki. Gdyby było wszystko czerwone, to w ogóle byłoby mega. Pamiętam kiedyś, jak wszyscy się jarali tymi właśnie czerwonymi literami. I tak, jeżeli chodzi o ten silnik, bo tak sobie spojrzałem teraz na szybko. Chwilę temu obchodziłem ten samochód dookoła, żeby mniej więcej mieć jakiś punkt zaczepienia, na co patrzeć i co Wam tutaj pokazywać. No to on jest nawet suchy, skubany. Tutaj nie widziałem gdzieś z dołu jakichś wycieków, czegoś takiego, czyli powinien w miarę dobrze się trzymać. Tutaj też siedzi akumulator. Spróbuję go sobie podładować przez noc, może uda się go odpalić. Tak z czystej ciekawości. No, pod maską jak to pod maską, tak on właśnie wygląda, czyli taki dość suchy, nie jest jakiś taki zapocony. No, silnik jak silnik. Tutaj niestety największą wadą tego samochodu jest blacharka, bo o ile ta strona, no to jeszcze jako tako ujdzie, bo tutaj mamy jakąś rdzawkę, natomiast wiadomo, auto nie jest nowe, patrzymy sobie tak z daleka i też w miarę to wszystko się zgrywa, w miarę się zgadza, jest jeden kolor.
No ale tutaj niestety gorzej z tej strony. No zderzak już pewnie był lakierowany, czy jakiś tam dokładany z innego. Natomiast tutaj coś się już działo. Ktoś tu był, nasi tu byli. Poszpachlowali sobie trochę. Czyli to nadkole było już gdzieś naprawiane. Tutaj opony mamy nawet takie sportowe, to są Yokohama. O cholipa. Yokohama to nie jest byle co. Tylko czy one, z kiedy one są? To jest chyba do 26 tydzień, 12 rok. No, prawie nowe. I tutaj jakbyśmy sobie jeszcze spojrzeli od spodu na ten samochód, na progi z tej strony, no to nie wyglądają źle. Tutaj jakiejś takiej tragedii nie ma. Z przodu tutaj oczywiście, bo może gdzieś po prostu ten samochód uderzył, może to się gdzieś oparło, jakiś kamień czy coś takiego, ale tutaj żadnej dziury nie ma, to jest po prostu zdarta ta warstwa zabezpieczająca i to byłoby spokojnie do odratowania. Z przodu co my tutaj mamy? A właśnie, bo na to zwróciłem uwagę. Nie wiem, czy wy to zobaczycie, ale tutaj są nawiercane, mają takie dziurki i nacinane tarcze hamulcowe. Czyli ktoś sobie tutaj do tego 1.9 TDI, do tych 130 koni, zainwestował w jakieś takie lepsze hamulce z przodu. Chociaż zaciski chyba, nie wiem, no z tej perspektywy na pewno tego nie zobaczę, bo już jest tak szarawo, ciemnawo i tutaj za bardzo nic nie widać. I tak on właśnie wygląda, jeżeli chodzi o tą stronę. Ta strona jest taka dość dobra, powiedziałbym nawet jeszcze spoko i obleci. Natomiast gdybyśmy się wspięli jeszcze do góry, niestety jest gorzej, bo tutaj mamy pordzewiały ten słupek w górnej części, tu na dole zresztą też. I to są takie w sumie typowe chyba dla takiej Ibizy rdzawki, bo dość często widuję właśnie w tych miejscach, tak samo tutaj na podrzybiu, na podrzybiu, <laughs> nowe słowo chyba wymyśliłem, na podszybiu, to podszybie też jest podrdzewiałe delikatnie. Musicie mi wybaczyć, bo jest już tak zimno po prostu, nawet mi usta marzną. Tu jest jeszcze jakaś naklejka, a to z jakiegoś płatnego parkingu pewnie. No i tak to właśnie wygląda. Dach jest ok, bo też czasami się zdarza, że dach jest jakiś taki mocno szpachlowany i tam są jakieś cudawianki, cuda cudeńka. Ale ślisko, nie spadnij. Nawet wycieraczki są w miarę ogarnięte. Nie, ja tak patrzę, wiecie, na różne takie rzeczy, bo czasami jest wesoło, jeżeli chodzi o te samochody, które miałem na kasację. I to są takie całkowite po prostu już auta typu szrot. Takie typowe szrociska, które nawet nie rokują. I ta strona. To jest magia. Szerszy kąt. Picasso. Tak jest. Tutaj mamy trzy odcienie tego właśnie koloru, trzy odcienie szarości. No i tak, błotnik jest w jednym kolorze i on się nawet w miarę chyba, chociaż nie, on się z maską nie zgrywa. Maska się zgrywa z drzwiami, czyli ten błotnik był wymieniony, co nie jest jakąś tam wielką rzeczą, bo maska ma taki kolor jak drzwi, czyli może coś się działo po prostu z tym błotnikiem, może był już pognity czy cokolwiek. A tutaj ten tylni błotnik to już jest taki najgorszy, najbrzydszy punkt na całym samochodzie. On musiał być tutaj naprawiany, dostał dość mocno. Gdybyśmy tutaj to ruszyli, to to wszystko po prostu odpadnie. Zobaczcie, jak ta blacha tutaj się rusza.
Wszystko w środku puste. No i generalnie można byłoby to ogarnąć, no bo tutaj co? Wstawiamy reparaturkę, lakierujemy, nie wiem, ten bok powiedzmy, żeby wszystko wyglądało równo, razem z progiem, bo on ewidentnie z tej strony miał jakiegoś dzwona. Coś tu się działo, może ktoś driftował i gdzieś tutaj nastąpiło jakieś uderzenie i ta część razem z progiem była naprawiana, bo to tak wychodzi. Ten próg zresztą nie wygląda zbyt dobrze, zwłaszcza w porównaniu z tamtym. Czyli widać, że ta strona, coś tu się działo i to, co się działo, nie było jakieś fajne. Jeszcze raz z daleka, tak to wygląda. Pokażę Wam go jeszcze tutaj, jeżeli chodzi o słupek, bo ten słupek, tylko najpierw się muszę tutaj dostać na górę. Oj! Ten słupek to jest też taki trochę majstersztyk, bo o ile tam były jakieś takie lekkie rdzawki, no to tutaj już to się też rozwarstwia. To jest generalnie no, bardzo trudne miejsce do naprawy, bo tutaj, żeby cokolwiek zrobić z takim słupkiem, ja nie mówię teraz, tylko po prostu nawet wcześniej, no to szyba powinna być wycięta, powinna być nowa wstawiona, wszystko dobrze zabezpieczone, bo to jest takie ryzykowne miejsce, tutaj się woda zbiera i później często się kończy tak jak właśnie w tym przypadku. Zobaczymy go sobie jeszcze w bagażniku i przejdziemy do środka. Doturlałem się tutaj na dużym ryzyku, bo to jest życie na krawędzi. I tutaj tak jak na dole, tak i u góry. Ten błotnik niestety trafiony był zdecydowanie. Nie wiem, czy tutaj no, ćwiartki raczej nikt nie wstawiał, tylko po prostu coś naprawiał. Dobra, otwórzmy sobie bagażnik. Zresztą tak wygląda klapa, no ona niestety nie będzie jakoś tak turbo widoczna. Ale ona z tego, co widziałem, niestety też tutaj dostała od spodu. Jest od spodu pordzewiała. Też się już tutaj rozwarstwia. Także ta Ibiza niestety już swoje przejeździła, jeżeli chodzi o stan blacharski. Oczywiście na upartego można byłoby to na spokojnie ogarnąć i ten samochód pewnie jeszcze by pojeździł. No ale tutaj kwestia, czy wpompowanie takiej kasy, żeby to zrobić, ogarnąć, czy to miałoby jakikolwiek sens. Muszę zerknąć, czy w ogóle jest zapasówka. Kołpak. Kołpak mi się nie przyda. A i zapasu nie ma. I już tam, nie wiem, 15 kilo w plecy cholipa. Czy są jakieś narzędzia? Coś? Nie, nie ma nic. No dobra. Ale wjechałem tak, że można jeszcze to zamknąć. Nieźle. Dobra, środek. A środek paradoksalnie to jest chyba najładniejszy punkt tego całego samochodu, chociaż biorąc pod uwagę, że tutaj mamy takie papierki, to strzelam, że ta szyba pewnie się nie opuszcza, nie podnosi coś tam. Może silniczek działa? Tak, bo tu czuję nawet pod palcem, że ona tutaj opadła trochę. Czyli to pewnie byłoby tam do ogarnięcia. Zresztą co ja tutaj dużo mówię, do ogarnięcia. To jest i tak samochód na kasację, ale ewentualnie to byłoby też do naprawy, jeżeli chcielibyśmy po prostu blacharką się zajmować i też tą mechaniką. Szyby dwie w prądzie, no z tyłu wiadomo, no nie są. Z tyłu są tylko, to są chyba składane lusterka jeszcze. Lusterka podgrzewane. No taka całkiem sympatyczna wersja, jeżeli chodzi o ten środek. Kierownica skórzana, bo to już wczoraj sobie tutaj trochę w nim posiedziałem wieczorem, bo tak mi się właśnie wydawało, wciągając ten samochód, że ten środek no, coś sobą po prostu prezentuje. Coś sobą prezentuje i wygląda tak całkiem ciekawie.
I on jak na taki samochód też używany typowo na dojazdy do pracy, taki roboczy, no to nie jest jakiś taki mega usyfiony, bo czasami widzicie, jak pokazuję takie samochody, które właśnie odjeżdżają na kasację, no to one są mega brudne, a ten jest taki jeszcze całkiem, całkiem znośny. Wiadomo, nie będzie to nówka, ale to wszystko to są takie pierdoły, które można byłoby sobie spokojnie ogarnąć i to nawet w takim niedługim czasie. Co on tutaj ma jeszcze w porównaniu z takimi Ibizami, które ja miałem na przykład wcześniej? A i tu światła już brakuje, ale jakiś taki chyba zestaw bardziej rozbudowany, jeżeli chodzi o audio. Tutaj występuje. I te fotele. Fotele są naprawdę ładne. Ładne i takie całkiem wygodne. Tutaj jeżeli chodzi o boczki, nic nie jest powycierane. No tak wygląda to naprawdę sympatycznie, jeżeli chodzi o wnętrze tego samochodu. I tutaj też te zegary wyglądają zupełnie inaczej niż w takiej zwykłej, powiedzmy, wersji 1.9 TDI w jakiejś tam 90-konnej. Nie wiem czemu, ale tak już jest. Tak samo te kratki od nawiewów. Radia nie mamy, bo i po co? To się wcale nie dziwię, bo co radio w samochodzie, który odjeżdża na kasację. Sześciobiegowa skrzynia. Aj. I 259 tysięcy kilometrów przebiegu. Co piszczysz? Zagada? Nie, nie zagada. Chciałem, ale niestety nie wyszło. I ta kierownica w sumie całkiem spoko wygląda, czyli on może nawet mieć 259 tysięcy, z tej strony wiadomo bardziej wytarta, ale lewa strona zawsze jest bardziej wytarta. Taka skórzana, no generalnie porównując z takimi standardowymi, powiedzmy, Ibizami, z którymi ja miałem do czynienia, bo nie miałem nigdy Ibizy ze 130, no to wygląda całkiem sympatycznie. No ale niestety samochód, jak mówiłem, na kasację. Także popatrzmy sobie ostatni raz. I może jak już ten filmik będzie wrzucony, no to auta nie będzie. Także tyle. Dzięki za oglądanie. Do następnego. Hej.